나는 한때 쇼핑을 좋아했었는데 요즘은 매번 피곤해.
Kiedyś lubiłam robić zakupy, ale ostatnio jestem zawsze zmęczona. Kiedyś lubiłam robić zakupy, ale ostatnio jestem zawsze zmęczona. Kiedyś lubiłam robić zakupy, ale ostatnio jestem zawsze zmęczona.
Kiedyś lubiłam robić zakupy, ale ostatnio jestem zawsze zmęczona.
너희는 점심으로 뭘 먹는 걸 좋아해?
Co lubicie jeść na obiad? Co lubicie jeść na obiad? Co lubicie jeść na obiad?
Co lubicie jeść na obiad?
우리는 점심으로 피자 먹는 걸 좋아해.
Lubimy jeść pizzę na obiad. Lubimy jeść pizzę na obiad. Lubimy jeść pizzę na obiad.
Lubimy jeść pizzę na obiad.
언제 산책하는 걸 좋아해?
Kiedy lubisz spacerować? Kiedy lubisz spacerować? Kiedy lubisz spacerować?
Kiedy lubisz spacerować?
나의 딸과 함께 토요일 저녁에 산책하는 걸 좋아해.
Lubię spacerować w sobotę wieczorem z moją córką. Lubię spacerować w sobotę wieczorem z moją córką. Lubię spacerować w sobotę wieczorem z moją córką.
Lubię spacerować w sobotę wieczorem z moją córką.
폴란드 음식을 좋아하게 될 것 같아?
Myślisz, że polubisz polskie jedzenie? Myślisz, że polubisz polskie jedzenie? Myślisz, że polubisz polskie jedzenie?
Myślisz, że polubisz jedzenie w Polsce?
폴란드 음식을 먹어보진 않았지만 먹어보면 좋아질 것 같아.
Jeszcze nie próbowałam polskiego jedzenia, ale myślę, że je polubię. Jeszcze nie próbowałam polskiego jedzenia, ale myślę, że je polubię. Jeszcze nie próbowałam polskiego jedzenia, ale myślę, że je polubię.
Jeszcze nie próbowałem polskiego jedzenia, ale myślę, że je polubię.
너희는 어릴 적에 뭘 먹는 걸 가장 좋아했어?
Co najbardziej lubiliście jeść w dzieciństwie? Co najbardziej lubiliście jeść w dzieciństwie? Co najbardziej lubiliście jeść w dzieciństwie?
Co najbardziej lubiliście jeść w dzieciństwie?
어릴 적에는 단 걸 먹는 걸 좋아했어.
W dzieciństwie lubiliśmy jeść słodycze. W dzieciństwie lubiliśmy jeść słodycze. W dzieciństwie lubiliśmy jeść słodycze.
W dzieciństwie lubiliśmy jeść słodycze.
뭐 좀 마실래?
Chcesz coś do picia? Chcesz coś do picia? Chcesz coś do picia?
Chcesz coś do picia?
나는 오렌지 주스 마실래. 너는?
Chcę sok pomarańczowy. A ty? Chcę sok pomarańczowy. A ty? Chcę sok pomarańczowy. A ty?
Chcę sok pomarańczowy. A ty?
너 커피 안 마실 거야?
Ty nie chcesz kawy? Ty nie chcesz kawy? Ty nie chcesz kawy?
Chcę kawę. Ty nie chcesz kawy?
아니, 나는 커피도 물도 싫어. 나는 차가운 주스만 마시고 싶어.
Nie, nie chcę kawy ani wody. Ja chcę tylko zimny sok. Nie, nie chcę kawy ani wody. Ja chcę tylko zimny sok. Nie, nie chcę kawy ani wody. Ja chcę tylko zimny sok.
Nie, nie chcę kawy ani wody. Ja chcę tylko zimny sok.
너 맥주 마실래?
Chcesz piwo? Chcesz piwo? Chcesz piwo?
Chcesz piwo?
나 맥주는 싫고 콜라 마실래.
Nie chcę piwa. Chcę kolę. Nie chcę piwa. Chcę kolę. Nie chcę piwa. Chcę kolę.
Nie chcę piwa. Chcę kolę.
너희 이 화장품 갖고 싶어?
Chcecie te kosmetyki? Chcecie te kosmetyki? Chcecie te kosmetyki?
Chcecie te kosmetyki?
아니, 우리는 이런 화장품 싫어해.
Nie chcemy tych kosmetyków. Nie chcemy tych kosmetyków. Nie chcemy tych kosmetyków.
Nie chcemy tych kosmetyków.
너 와인 사고 싶어?
Chcesz wino? Chcesz wino? Chcesz wino?
Chcesz wino?
응, 나는 좋은 와인을 좀 사고 싶어.
Tak, chcę kupić dobre wino. Tak, chcę kupić dobre wino. Tak, chcę kupić dobre wino.
Tak, chcę kupić dobre wino.
냉수 혹은 온수 중 어떤 거 마실래?
Chcesz zimną czy ciepłą wodę? Chcesz zimną czy ciepłą wodę? Chcesz zimną czy ciepłą wodę?
Chcesz zimną czy ciepłą wodę?
나는 따뜻한 물을 좀 마시고 싶어.
Chcę ciepłą wodę. Chcę ciepłą wodę. Chcę ciepłą wodę.
Chcę ciepłą wodę.
너는 케이크 먹고 싶어? 이거 엄청 맛있어.
Chcesz ciasto? Ono jest bardzo pyszne. Chcesz ciasto? Ono jest bardzo pyszne. Chcesz ciasto? Ono jest bardzo pyszne.
Chcesz ciasto? Ono jest bardzo pyszne.
응, 정말 고마워.
Tak, dziękuję bardzo. Tak, dziękuję bardzo. Tak, dziękuję bardzo.
Tak, dziękuję bardzo.